Witam w kolejnej zagadce, a jej treść brzmi następująco. Pani Łucja posiada krzyż zrobiony z brylantów, które były połączone tak, jak to jest widoczne na slajdzie. Pani Łucja jednak nie wiedziała, z ilu brylantów się składa, jednak zauważyła jedną ciekawą właściwość. Licząc brylanty od górnego do dolnego, to wychodzi dziewięć. Jak również licząc od któregokolwiek boku do podstawy, również jest ich dziewięć. Pewnego dnia jednak musiała oddać krzyż do naprawy i przy okazji zdradziła, że nie wie, ile jest brylantów w tym krzyżu, a jednak jak chce sprawdzić, czy wszystko się zgadza, to sprawdza, czy z każdej strony jest dziewięć. Nieuczciwy jubiler wykorzystał tę wiedzę i przerobił krzyż tak, że zostały mu dwa brylanty. Gdy oddał pani Łucji, ona dokładnie przeliczyła ze wszystkich stron i wszędzie było dziewięć. W jaki sposób jubiler przerobił krzyż, że pani Łucja nie zauważyła braku dwóch brylantów? Zatrzymaj teraz to nagranie i rozwiąż tę zagadkę samodzielnie. Powodzenia! A teraz moje rozwiązanie. Odcinek pionowy krzyża pozostaje bez zmian. On jest liczony i musi być tam dziewięć brylantów. Natomiast pani Łucja nie wie, ile brylantów jest w ramionach, bo liczy całą drogę od boku do podstawy, więc rozwiązaniem jest przesunięcie ramion krzyża o jedno oczko do góry. Wtedy w tej ścieżce znajduje się dodatkowy brylant, więc z każdego ramienia jubiler może sobie zachować po jednym brylancie. A po przeliczeniu przez panią Łucję wszystko się zgadza. I to już koniec zagadki. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić następnej. Cześć!